Q&A. Cześć, witam Was z tej strony Mateusz, zapraszam na Zapytaj Mleko, czyli publicystyczno-satyryczny program, w którym odpowiadam na Wasze pytania zbierane na Facebooku Squats and Milk oraz Instagramie Mlekox. Oczywiście pytania znajdziecie w opisie filmu. Zaczynamy! Black Lady pyta, jak zaczęła się Twoja przygoda z siłownią? Zaczęła się tak naprawdę tak, że nie miała nic wspólnego, czy to z kulturystyką, czy trójbojem, a była po prostu urozmaiceniem treningu boksu, ponieważ trenowałem sobie wtedy boks i przykładowo po półtorej godziny po zrobieniu na przykład po treningu kolejnych przykładowo 200 brzuszków, szliśmy sobie na trening na siłownię, żeby się wzmocnić. Mówiło się, że dobra, jak wzmocnisz sobie klatę, bary, to będziesz miał silniejsze uderzenie, więc spoko. Tylko ja wtedy w ogóle nie pojmowałem tego fenomenu siłowni. Po co w ogóle zaprzątać sobie głowę chodzeniem na siłownię? Przecież to kompletnie nie męczy. Jeżeli chciałem się zmęczyć, to robiłem właśnie interwały, jakieś na worku, skakanka, na piłce lekarskiej. To była rzecz, która była faktycznie męcząca, dawała popalić, dawała przyjemność, a siłownia to co to tam, machanie jakimiś tam wyciągami. Bo wtedy oczywiście nikt nie robił złożonych ćwiczeń, nikt nie wiedział w ogóle, co to jest, więc ani nie było przysiadu, ani nie było martwego, nie było wyciskania leżąc, były tylko jakieś tam proste ćwiczenia na maszynkach. Więc ja się zastanawiałem. I właśnie wiele osób początkujących również się dalej zastanawia, jak można sobie ćwiczyć na siłowni, przecież to w ogóle nie męczy. Bierze się to stąd, że ciężar, który używamy, jest bardzo mały. Dopiero jak zbudujemy pewną siłę, ciężar używany będzie większy, będzie to faktycznie wpływać na nasze zmęczenie. Czyli to będzie bardziej aktywność wytrzymałościowa niż po prostu takie pitu-pitu na hantelkach. No i wiecie, chodziłem na tą siłkę z kolegą, zacząłem od trenowania siłki po boksie. Później jak te treningi zaczęły być dłuższe, czyli półtorej godziny siłki, później te 200 brzuszków, a później jeszcze szliśmy na kolejny trening siłowy, to było absurdalne. Mój kolega jeszcze później poszedł biegać, powiedzmy 5-10 km, ja już nie byłem taki hardkorowy. No ale wiecie, jak te treningi zaczęły być coraz dłuższe, zacząłem spędzać 3,5 godziny na tej salce, ponieważ na górze była salka, na dole do piwnicy się schodziło do tej małej siłowni, kilka metrów na kilka metrów, jeden stojak. Właściwie nie było stojaka, trzeba było sobie zbudować z klocków, jedna ławka, kilka maszynek i to było wszystko. No ale później zaczęliśmy chodzić bardziej regularnie, zamiast treningów boksu, nie tylko po. I później tak stopniowo coraz więcej było treningów na siłowni, coraz mniej tych treningów boksu. Wiązało się to również z tym, że ta sekcja się po prostu rozpadała, czasami nie było osób, więc przykładowo po prostu widzieliśmy, że nie było treningu, więc po prostu idziemy na siłkę zrobić pompę, brzuch i tak dalej, nie? No i wiecie, ten okres trenowania bez ładu i składu to był powiedzmy okres od lutego do czerwca 2013, czyli jak widzicie, cała ta historia zaczęła się 7 lat temu i wtedy tak naprawdę polskiego YouTube'a nie było, do pewnego stopnia dopiero się rozwijał, nie było kompletnie czegoś takiego jak jakiś Instagram, Facebook, posty merytoryczne, w ogóle nie istniało coś takiego jak merytoryka siłowniana. To wszystko dopiero się zaczynało. No i właśnie zacząłem oglądać te filmy po polsku, zacząłem trenować też coraz mądrzejszymi planami. Przeniosłem się z gwardii boksu na siłownię, to dopiero było powiedzmy gdzieś tam we wrześniu, w październiku, no ale powiedzmy te 3 miesiące wakacyjne od czerwca do września to był temat już takiego trenowania w miarę sensownego. W konsekwencji rzuciłem ten boks, ponieważ tam w ogóle już sekcja się rozpadała, nie było z kim ćwiczyć.
I zapisałem się właśnie na siłkę do legendarnego czempiona, który był blisko mnie, który zakończył swoje istnienie rok temu, a widzieliście go przez 3 lata na moich filmach. I właśnie coraz przez pierwsze 2 lata powiedzmy trenowałem pod sylwetkę, starając się coraz bardziej iść w stronę tych ciężarów, ponieważ to było coś, co mi bardziej odpowiadało. I tutaj przechodzimy do pytania numer 2. Heavy Meister pyta, czy planujesz kiedyś się przerzucić na inny sport siłowy? I tak jak widzicie na moim kanale, ja nie wrzucam tylko rzeczy z trójboju, wrzucam też bardzo dużo rzeczy z podnoszenia ciężarów okresowo, wrzucam różnego rodzaju rzeczy bardziej strongmanowe. I ja się nie przywiązuję do jednego sportu, do jednej dyscypliny, tylko przywiązuję się po prostu do wzmacniania się ogólnego. I nie przywiązuję się na przykład tylko do trójboju klasycznego, gdzie nie używa się tego sprzętu jak koszule do wyciskania. Także właśnie no, lubię się bawić, eksperymentować z tymi różnymi ćwiczeniami, z różnymi gadżetami. Sprawia mi to przyjemność. Natomiast przez pierwsze 2 lata treningu, tak jak już mówiłem wcześniej, trenowałem pod sylwetkę. I to jest trening, który nie sprawia w ogóle absolutnie żadnej przyjemności dla mnie, ponieważ i tak naprawdę dla moich znajomych. Nie mam za dużo znajomych, którzy by ćwiczyli pod sylwetkę. No i wiecie, osoby, które zaczynają ćwiczyć na siłowni, nie mają jakiejś tam wiedzy, chcą po prostu ćwiczyć na własną rękę, próbować według swoich metod, najczęściej powielają te wszystkie błędy, które ja powieliłem. Tak jak na przykład zajeżdżanie się, czyli albo spędzanie godzin na rowerku jak chomik, albo robienie 30 serii na partię, ogólnie im więcej, tym lepiej, nie? Motywacja o lepsze jutro. Druga kwestia to jest właśnie ta motywacja, czy to sportowa, czy dietetyczna, oglądanie filmików na zasadzie, że o tak, musisz schudnąć, więc to jest wyzwanie tak hardkorowe, jakbyś, nie wiem, wchodził na Mount Everest. I właśnie podchodzenie do tego tematu nie od strony merytorycznej, czyli jak to wszystko prosto, łatwo ustawić, żeby tobie było przyjemnie, żeby dieta, trening były efektywne, tylko właśnie podchodzenie od tej strony nakręcenia motywacji, czyli walenie głową o ścianę i poświęcanie się. Bardzo wiele osób, które podchodzi do tematu tak czysto sylwetkowo, nie widzi tej strony merytorycznej, czyli jak coś wszystko zrobić, żeby było jak najłatwiej, jak najprościej, tylko to poświęcanie się. I właśnie no, to jest ta rzecz, przez którą każdy przechodził. No a właśnie trenowanie pod wynik, pod jakiś tam cel siłowy to jest po prostu no, typowy sport, czyli no, tak jak każdy inny sport, trenujemy pod coś konkretnego, pod jakąś mierzalną cechę, a nie po to, żeby zaspokoić swoje ego i kompleksy, nie? Oczywiście każdy tam ma swoje preferencje, zawsze większa masa mięśniowa również się przydaje w sportach siłowych i to nie ma żadnego zwątpienia w to, zawsze warto dążyć do jak największej masy, ale mówię to tutaj bardziej o tym aspekcie redukcyjnym, czyli jeżeli widzisz kogoś, kto ma przeciętny, zdrowy poziom tkanki tłuszczowej, a siedzisz za dużo w środowisku takim kulturystów, to wszystkich obrzucasz od ulanych, nie? Nawet jeżeli ktoś jest mega szczupły, to nie ma tam powiedzmy docinki 5%, więc jest ulany, nie? To środowisko jest po prostu fatalne, dlatego nie aspiruję do bycia w nim. Legowski Kuba, twoja opinia na temat dzieciaków poniżej 10 lat trenujących dwubój czy trójbój o z kreską.
A oczywiście jestem jak najbardziej na tak. Bardzo często to jest sprawa rodzinna, przechodzi z pokolenia na pokolenie, czyli powiedzmy ojciec dźwigał tam 20-30 lat i chce, żeby jego dzieci też się ruszały od młodego wieku, więc zabiera je na treningi, czy też zabiera je na jakąś sekcję i właśnie powoli się uczą. I to jak najbardziej jest ok, nie ma nic złego. Nie rozumiem w ogóle, czemu trenowanie na siłowni w wieku 10 lat miałoby być złe, a z kolei zabieranie dziecka na piłkę nożną, która jest 100 razy bardziej kontuzjogenna, czy też każdą inną dyscyplinę sportową, drużynową miałoby być złe. I tutaj jest również bardzo wiele tych mitów wokół tego, typu, że nie rośniesz, typu, że się zepsujesz i właśnie te wszystkie mity można wrzucić do kosza, ponieważ siłownia nie hamuje wzrostu, siłownia sprawia, że nasze kości są bardziej wytrzymałe, są gęstsze, nasze stawy są silniejsze, mięśnie są silniejsze. Ludzie nie doceniają tego zagadnienia mięśni. To wszystko zaczyna się od mięśni. Masz duże, silne mięśnie, więc jesteś w stanie sobie poradzić ze wszystkimi problemami, jakie masz w życiu. Może popłynąłem za bardzo, ale na pewno wpłynie to pozytywnie zdrowotnie. I zdecydowanie polecam, ponieważ właśnie takie osoby, które ćwiczyły już 20 lat, zabierają swoje dzieci, myślą na ten temat już trochę bardziej normalnie. Natomiast osoby, które nigdy nie ćwiczyły, to bardzo często boją się po prostu wypuszczać swoje dzieci z obawy przed różnymi kontuzjami. I to są właśnie te wszystkie powielane mity, które staram się na tym kanale odkręcić. B1441033. Czym różni się start w sprzęcie od raw? Także dla niewtajemniczonych, jeżeli myślimy o trójboju, to najczęściej mówimy o trójboju siłowym klasycznym, czyli dyscyplinie, gdzie robimy przysiad, wyciskanie leżąc, martwy ciąg, nie używając dużej ilości pomocy. Używając tylko gadżetów takich jak nakolanniki, pas czy też usztywniacze na nadgarstki. Natomiast jeżeli mówimy o treningu pod trójbój siłowy sprzętowy, czyli nie ten klasyczny, to mówimy tak naprawdę o zwykłym trójboju, czyli to jest bardzo często nieintuicyjne, ale to ten trójbój siłowy klasyczny, czyli bez tych wszystkich gadżetów, to jest coś, co powstało trochę później. Natomiast trójbój siłowy zwyczajny to właśnie jest ten trójbój siłowy sprzętowy, mimo że on teraz jest o wiele mniej popularny, no to właśnie takie są początki tego trójboju, czyli szukanie różnych zastosowań, różnych sprzętów, ciasnych koszulek, żeby wycisnąć jak największe ciężary. I tutaj rozmawiamy po pierwsze o taśmach na kolana, po drugie o koszulach do wyciskania i po trzecie o kostiumach do przysiadu i martwego ciągu, które są zbudowane z bardzo sztywnego materiału, który dopiero pod wpływem bardzo dużych obciążeń zaczyna się rozciągać i pomaga nam podnieść większy ciężar. Jak większy? No powiedzmy 10, 15, 20% zależy od skilla danej osoby. I oczywiście przede wszystkim czym różni się taki start od trójboju siłowego klasycznego, to to, że musimy kupić całą masę różnych sprzętów, które są niestety drogie, gdzie nowa koszula do wyciskania czy nowy kostium do przysiadów potrafią kosztować powyżej 1000.
Używane oczywiście tam powiedzmy 200, 300, 400 zł. I jeżeli chodzi o taśmy, no to one są trochę tańsze, powiedzmy dwie stówki. Możecie sobie kupić takie z kodem MLEKO. Są też zawody powiedzmy klasyczne plus taśmy, czyli określane jako raw plus wraps. To jest kategoria, która nie występuje w tej głównej federacji IPF, ale występuje w różnych federacjach pobocznych, czyli tam nie mamy kostiumów, nie mamy koszulek do wciskania, mamy tylko to, co w trójboju siłowym klasycznym, plus taśmy na kolana, co wydaje się być bardzo w porządku takim półśrodkiem, czyli zarówno mamy tą pomoc taśm na kolana, które są bardzo, bardzo przyjemnym doświadczeniem, jak i właśnie nie mamy zbyt dużo kombinowania, nie wydajemy 2000 czy 1000 złotych na sprzęt. Kolejna sprawa to jest oczywiście timing, czyli czy lepiej zrobić wcześniej wbić się w kostium, ponieważ to zakładanie trwa bardzo długo, zwłaszcza jeżeli jest ciasny, czy może lepiej właśnie wejść później, zrobić tylko powiedzmy jedną, dwie serie rozgrzewkowe, czy może wejść trochę wcześniej i liczyć się z tym, że nie jesteśmy w stanie zrobić pełnego zakresu ruchu, ponieważ jak już mówiłem, jeżeli ciężar nie jest wystarczająco duży, to nawet nie zejdziemy, czy do klatki w wyciskaniu, czy do głębokości w przysiadzie. Kolejna sprawa to jest oczywiście dobranie tego sprzętu, czyli odpowiedni rozmiar, później manipulacje na przykład ustawieniem, czy to kołnierza, czy rękawów, naciąganie tego wszystkiego na siebie, można tym manipulować. To jest sport, który wymaga o wiele większych niuansów niż po prostu pójście sobie i dźwiganie, co ma oczywiście swoje plusy i minusy, nie? Także jak widać, jest to dyscyplina już troszkę inna, nie mówiąc już o takich ekstremalnych przypadkach jak kostiumy dwuwarstwowe, które są bardzo często w amerykańskich różnych federacjach, gdzie nie da się na przykład zrobić głębokości w przysiadzie i później bardzo często widać takie memy, że ktoś siada tam 3 cm w dół i to jest rekord wszechświata 500 kilo, ale to już w ogóle jest, no, to jest inny temat, bo jakby użycie tego sprzętu powoduje, że już ciężko jest zejść. Także no, im bardziej skomplikowany jest sprzęt, tym oczywiście jest droższy, tym trudniej załapać te podstawy. Ten sprzęt, trójbój sprzętowy jest czymś o wiele bardziej wymagającym, zarówno jeżeli chodzi o ból, ponieważ oczywiście to wszystko trzeba założyć, trzeba zdjąć, szoruje się skóra. Także jak widać, ten trójbój sprzętowy zaczyna być trochę inną dyscypliną. To jest oczywiście bardzo fajna sprawa, jeżeli kogoś coś takiego interesuje, to może być jakieś tam odświeżenie tematu, jeżeli nigdy w ten sposób nie trenowałeś, a chcesz spróbować czegoś nowego. I to by było tyle na dzisiaj, to była pierwsza część Q&A, do zobaczenia w drugiej części. Cześć!
This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with mad visions. I'm talking mad visions. This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with.